Dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku menedżerskiego 5 o'clock.
Dzień dobry.
I witamy Łukasza Kiełka, który po raz kolejny jest moim i Państwa gościem i niezmiennie rozmawiamy o tym, jak to jest na własnej działalności gospodarczej, na rozkręcaniu własnego biznesu, niejednokrotnie po odejściu z jakiejś organizacji. O wielu aspektach w wcześniejszych odcinkach rozmawialiśmy, natomiast ostatnio zakończyliśmy tym, Łukasz, że czasem jest taki trochę miks. To dotyczy różnych branż. Jedną z nich jest ta, którą my dobrze znamy, ty w niej pracujesz cały czas, ja się z niej wywodzę, czyli branża finansowa. Co mam na myśli? Czasem jest tak, że to B2B, znaczy w sensie ta działalność gospodarcza, to jest taka właśnie forma bardziej współpracy, czyli organizacja, korporacja mówi: Panie Łukaszu, zapraszamy do pracy, może pan pracować dla nas, może pan pieniądze zarabiać, tylko to będzie umowa współpracy. Pan ma własną działalność, nawet będzie pan miał miejsce pracy, ma pan nasz brand, ma pan przeszkolimy, jest onboarding, ma pan nasze produkty, może pan się naszym brandem posługiwać, naszym know-how i tak dalej, mamy wsparcie, ale to wszystko będzie w oparciu o pana własną działalność gospodarczą. Czasem jest nawet tak, że będzie tam jakaś podstawa, żeby pan się tam ZUS-em nie martwił i tak dalej, ale generalnie wiadomo, że lwia część wynagrodzenia to jednak jest wyłącznie prowizja. I teraz pytanie, czy to jest dobry model dla każdego i na co uwagę zwrócić, jeżeli taki model nam ktoś proponuje?
Wiesz co, to w ramach tego pytania pozwolę sobie poruszyć dwa wątki. Jeden jest poboczny, nie wprost związany z tym pytaniem, ale myślę, że warto go poruszyć. I pierwsza sprawa to jest taka, że warto na przykład, jeżeli chodzi nam po głowie na przykład to, że może sprawdzę się we własnym biznesie, to uważam, że warto zacząć, jeżeli pracujemy na etacie, to pracujmy dalej na tym etacie, tylko właśnie ten biznes dodatkowy spróbujmy rozkręcać po godzinach. Czyli dajmy na to, poświęcamy po pracy godzinkę, dwie dziennie na to, żeby swój jakiś dodatkowy biznes rozkręcać, czy w weekendy, wtedy możemy się sprawdzić jakby, tak? Czyli mamy tutaj bezpieczną sytuację, bo dalej pracujemy na etacie. Jeżeli to nam nie koliduje, róbmy coś dodatkowego, a być może okaże się, że na tyle szybko rozkręcimy, że będziemy mogli zrezygnować z etatu. A być może okaże się właśnie po paru miesiącach, że jednak to nie jest dla nas, że czujemy się jednak lepiej na tym etacie. I teraz ten główny wątek, czyli propozycja powiedzmy korporacji, która mówi, że okej, nie rozstajemy się, ale proponujemy inną formę zatrudnienia. Czy to jest dobre? No, uważam, że jak najbardziej. Jeżeli ktoś ma wyniki, czyli tutaj no, szczególnie to dotyczy działu sprzedaży, jeżeli ktoś ma wyniki, to najczęściej, no ja co prawda dawno w korporacji nie pracowałem, ale przypuszczam, że to się nie zmieniło. Najczęściej jest tak, że jeżeli ta podstawa jest, tak jak wspomniałeś, jakaś minimalna, czyli tam zapewniamy ZUS, albo w ogóle jej nie ma, to najczęściej to wynagrodzenie prowizyjne jest znacznie większe. Więc jeżeli jesteśmy liderami w czołówce sprzedaży w naszej firmie i mamy taką propozycję, to zakładam, że te nasze zarobki faktycznie zwiększą się znacząco, więc biorąc pod uwagę wyniki, biorąc pod uwagę umiejętności, jeżeli dalej mamy ten sam brand, dalej mamy powiedzmy komputer, dalej mamy biurko, przy którym możemy spotkać się z klientem, idźmy w to jak najbardziej. Też przypuszczam, że na B2B wtedy firma mniej patrzy nam na ręce, w sensie takim, że nie będą nas rozliczać z godzin, czy siedzimy przy biurku, gdzie pojechaliśmy akurat w danym momencie, no bo jesteśmy na B2B, więc teoretycznie nie powinno ich to interesować. Przynosimy wynik, jest sprzedaż, jak najbardziej.
No właśnie, tylko pytanie to jest takie, czy to, że nas nie pilnują, czyli że wynik zawsze broni, nie jest trochę ryzykiem, no bo nie mam właśnie kierownika, nie muszę odbić karty przysłowiowej o 9 rano w biurze, to trochę jakby skłonić może niektórych do tego, to jest fajne, bo właśnie jak ja muszę dziecko rano do przedszkola, albo jak ono mi się pochoruje, albo jest ładna pogoda, to dzisiaj sobie odpuszczę, pojedę nad wodę i zaczynamy tak trochę bardziej lekko traktować ten kalendarz. To nie jest też trochę czasem ryzyko, jednak zagrożenie?
Jest, jak najbardziej. To znowu wracamy do osobowości, tak? Jeżeli ktoś jest systematyczny, konsekwentny, to nie będzie żaden problem. Więc wręcz raczej uważam, że to będzie dodatkowa motywacja, głównie finansowa, że raczej taka osoba może dowozić jeszcze lepsze wyniki, mając właśnie z tyłu głowy ten luz, że okej, ja nie muszę być właśnie od 8 do 16, od 9 do 17 pojawiać się w tym biurze, czy przyjść, zameldować się, dopiero wyjechać służbowym samochodem, tylko mogę rano poświęcić czas na rzeczy dla mnie ważne, czyli mam już te obowiązki, spełniam w tym momencie, kiedy chcę, kiedy jest mi wygodniej, czyli właśnie mam ten luz, nie tak, że ktoś mi narzuca ten kalendarz, więc tutaj raczej spodziewałbym się lepszych wyników, a z drugiej strony, no, wracając do tego, o czym rozmawialiśmy wcześniej, na pewno będzie część osób taka, która musi mieć
Tę kartę.
tę kartę.
Tę kartę, którą musi odbić.
Tak, po prostu. I lepiej się z tym będzie czuć po prostu.
Tak. Tak, czyli wracamy do tego, co też linkuje nam się do sportu, o którym ostatnio rozmawialiśmy. Konsekwencja, wytrwałość.
Tak.
To się ładnie mówi, motywacja pozwala ci zacząć, ale konsekwencja jest tym, co pozwala ci wytrwać.
Dokładnie.
Okej, to Łukasz, chciałbym jeszcze jeden temat w tym odcinku poruszyć. Mianowicie, ponieważ zajmuję się leasingami, leasingi to też różnego rodzaju możliwości, sposoby rozliczania.
Mhm. Mhm.
A leasing to, i to jest chyba istotne przy tym, czym ty się zajmujesz, to dużo więcej niż samochody, bo to jest bardzo często, chyba nawet częściej mówiłeś ostatnio u ciebie, inne rzeczy, inne przedmioty, a nie auta.
Zdecydowanie.
Ale mówię o tym w kontekście prowadzenia działalności i jej formy.
Mhm.
Ponieważ niejednokrotnie jest tak, że kiedy zaczynam taką działalność, to dla naszego partnera biznesowego, czy na swoim jesteśmy, czy z jakąś firmą współpracujemy, to im jest wszystko jedno. My po prostu mamy jakieś faktury mamy wystawić. I teraz pytanie, jeżeli ktoś zaczyna rzeczywiście, albo bo odszedł z korporacji, albo bo z jakąś będzie współpracował, ale w ramach B2B, to jaką formę działalności wybrać? No bo mamy podstawową, jednoosobową działalność gospodarczą, ale mamy też na przykład spółkę z o.o., którą możemy sobie dzisiaj dosyć prosto, łatwo, szybko założyć, tak? Z jakimś tam minimalnym kapitałem zakładowym. Więc pytanie, co byś doradził komuś takiemu, kto zaczyna i od czego uzależnić daną formę?
Wiesz co, to na początek myślę jednak to JDG jest lepszym rozwiązaniem, bo jest jeszcze prostsze w tej chwili do założenia niż spółka z o.o., chociaż faktycznie spółka z o.o. też łatwo się zakłada. Mamy w tej chwili ten mały ZUS przez chyba 2,5 roku, więc tutaj te koszty takie, które nas obciążają miesięcznie i są bardzo stresujące, na pewno nam odejdą. Więc początek JDG. W dodatku z mojej perspektywy, czyli osoby zajmującej się leasingami, też na JDG jest na początek trochę łatwiej dostać finansowanie, dlatego że JDG to też nasz majątek osobisty, więc firma leasingowa.
To jest plus i minus, nie?
Tak, no właśnie, z jednej strony, ze strony klienta, okej, jest ten stres, bo jak coś nie pójdzie, no to firma leasingowa, dział windykacji może dorwać mój majątek osobisty, no ale z drugiej strony, jeżeli na przykład dogadaliśmy się z korporacją, że jesteśmy na B2B, dali nam telefon, dali nam komputer, ale nie chcą dać samochodu, no to łatwiej jest w dniu założenia działalności nawet uzyskać finansowanie na taki samochód jako JDG.
Mhm.
Na spółkę też można, ale trzeba też wtedy poręczyć musi prezes bądź właściciel, czyli właściwie to samo, co na jedno wyjdzie.
Na jedno wyjdzie. Mhm.
Więc tutaj początek na pewno polecałbym JDG, ale z czasem, jak się rozwijamy, ja nie pamiętam w tej chwili, jaka tam jest granica dokładnie, ale po prostu jak przekroczymy pewien próg zarobków, obrotu, no to już po prostu spółka się staje bardziej opłacalna, no i mniej ryzykowna, tak, zdecydowanie mniej ryzykowna jest spółka niż JDG, no bo tylko do kapitału spółki jakby tutaj odpowiadamy, więc znacznie prościej wtedy jest.
Mhm. Okej. To teraz tak, bo drugie pytanie z tym związane. Czy są pewne formy działalności, pewne branże, gdzie wiesz, że na pewno na przykład warto było od początku iść w spółkę z o.o.?
O, ciekawe pytanie. Musiałbym się zastanowić. Od razu w spółkę z o.o. Przypuszczam, albo inaczej, jeżeli rozmawiamy Dajmy na to, ktoś zwalnia się z korporacji, a razem z nim jeszcze dwóch jego kolegów, na przykład koleżanki, to już mało istotne, zwalniają się razem, działają w danej branży, są w stanie dalej to kontynuować, znają się i wiedzą, że mogą na sobie polegać, to wtedy już spółka. Też nie spółka cywilna, bo ja osobiście uważam, że spółka cywilna to w ogóle jest bardzo dziwna konstrukcja i tego bym nie polecał, ale wtedy spółka z o.o., mamy udziały, mamy opisaną umowę spółki, jakby wszystko jest jasne, klarowne od początku do końca, więc w razie nawet jakiegoś rozstania, w razie późniejszych problemów znacznie łatwiej dojść do porozumienia i rozliczyć się zgodnie z rzeczywistością, a nie jakoś tam przypadkowo, bo tak nam się wydaje. Więc tutaj w przypadku, jeżeli jest nas więcej niż jedna osoba, to spółka. No i też mówi się o tym, że nie powinno się zakładać w dwie osoby, tylko raczej w trzy już.
Bezpieczniej.
Bezpieczniej, tak.
Łukasz, bardzo Ci dziękuję. I za te rady, które są trochę obok prowadzenia biznesu, ale taką bardziej techniczną, ale też cenną rzeczą. W ten sposób doszliśmy do końca tego odcinka i całej naszej serii tych odcinków. W związku z tym bardzo Ci dziękuję za te wszystkie Twoje rady, Twoje doświadczenie i dziękuję także naszym widzom. Mam nadzieję, że i z Tobą będziemy mieli kiedyś jeszcze okazję spotkać, szerzej porozmawiać o Twoich doświadczeniach ze sportu i zarządzaniem młodymi ludźmi.
Dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękujemy też naszym widzom i też do zobaczenia.
Do zobaczenia.